Kto nie lubi czekolady? Nie ma takich osób. Wszyscy ją uwielbiają. A dziś w multi do fun czeka na was czekoladowy challenge. Zostańcie z nami, będzie pysznie i wesoło. Hmm. Komu z nas się poszczęści? Myślę, że trzeba troszkę poczarować. Stop! Przestań, bo zakręci mi się w głowie. No to sprawdzamy. Wow, prawdziwy hot dog. Jaki apetyczny. Chociaż nie chcę jeść ostrego sosu. A ja dostałam czekoladowego hot doga z syropem czekoladowym. Co może być fajniejszego niż cała masa czekolady? Zak, nie przejmuj się, twój hot dog jest na pewno pyszny i pożywny. Zabierajmy się do jedzenia. Nie chcę zepsuć pysznego hot doga ostrym sosem, więc kapnę go tylko odrobinkę. Ej, to za mało. Musisz dodać więcej sosu. Pomogę ci w tym. Co ty zrobiłaś? Jak ja to zjem? Przecież ja się spalę. Im szybciej, tym mniej będziesz cierpieć. Dobra, zaczynam. No, nie jest tak źle. Myślałem, że będzie ostrzejszy. Nawet mi się podoba. Dziwne, a gdzie krzyki, gdzie ogień? Suzy, smakowało mi. Dzięki, że kazałaś mi wylać cały sos. To było... Aaaa! Ostrożnie, nie celuj we mnie tym ogniem! Aj, przez ciebie mój klosz się nagrzał. Klosz? Ja tu płonę! Poparzyłam sobie palce, jak to boli. Boli? To twoja wina, sama dodałaś mi sosu. Ale jestem podekscytowana, że zjem pysznego czekoladowego hot doga.
Yeah.
Zamierzam polać go równie pysznym syropem czekoladowym. Rewelacja! Zjadłbym taką czekoladową parówkę. Muszę ją podkraść. Suzy, spójrz, co tam jest. Ona jest taka naiwna. Podczas gdy szuka czegoś, czego nie ma, ja zjem jej parówkę. Nic nie widzę. Zak, chyba ci się przywidziało. Dziwne, gdzie jest kiełbaska? Dlaczego tu jest tylko chleb czekoladowy? Chyba wiem, kto to zrobił. Zak, ukradłeś moją kiełbaskę. Jak mogłaś tak pomyśleć? Oczywiście, że nie. Za kłamstwo oberwiesz syropem czekoladowym prosto w twarz. Co ty robisz? Jestem cały lepki i czekoladowy. Chociaż nawet to mi się podoba. Teraz mogę spróbować jeszcze syropu czekoladowego. Hurra, burger! Ja też dostałam burgera, tylko różowego. Zgłodniałam, więc zjem pierwsza. Jest taki duży i apetyczny. Mam nadzieję, że jest też również bardzo smaczny.
Ja też jestem głodna. Emma, mogę ugryźć kawałek? Ugryźć? Po co gryźć? Mogę dać ci kawałek mojego burgera. Proszę. <laughs> Żartowałam. Sama jestem bardzo głodna, więc poradzę sobie z moim burgerem bez twojej pomocy. To nie było miłe, jesteśmy przyjaciółmi. Dam ci nauczkę. Z pomocą palnika gazowego. Kurczę, zapomniałam odwrócić jej uwagę. Emma, co tam jest? Najwyższy czas spalić jej pysznego burgera. To kara za jej chciwość. Super. Co ty zrobiłaś? Gdzie jest mój burger? Nie. Teraz to tylko roztopiona czekolada. Nie. To jest takie pyszne. Monika, dzięki. Sama nigdy bym na to nie wpadła. No to teraz moja kolej. Ciekawe, jak smakuje mój burger. Mmm, pyszności. Jest zrobiony z gumy balonowej. To znaczy, że będę mogła się nim długo delektować. Przygotujcie się! Nadchodzi największy balon, jakiego kiedykolwiek widzieliście. Czas się zemścić za pozbawienie mnie burgera. Zobaczymy, dokąd odlecisz ze swoim balonem. Trzeba go tylko nieco napompować. Monika, papa, będę za tobą bardzo tęsknić. Spójrzcie na moją broń. Musicie przyznać, że jest naprawdę fajna. Tylko jeszcze nie wiem, jak z niej strzelać. A, kto ośmieli się do mnie strzelać? O nie! Spadam! Pomocy! Andy, chyba trafiłeś w jakiegoś ptaka. To Monika! A! Cześć, Lili. Y, czy mogę wziąć tę broń? Potrzebuję jej teraz. No to lecę. Okej, pa. Jak to boli! Monika mnie okaleczyła i ukradła mi broń.
O, cześć! To było bardzo zabawne. Zabawne? Pokażę ci, co jest naprawdę zabawne. Trzymaj się! Przestań! Tym razem dostaliśmy coś dziwnego. Gaśnice? Co mamy z nimi zrobić? Moja pachnie naprawdę ładnie, więc to musi być czekolada. Mmm, zgadłam. Jest pyszna. Ja miałem mniej szczęścia. Moja gaśnica wcale nie jest czekoladowa, jest zwykła. Hmm. Nawet nie wiem, jak działa. Gdzie trzeba naciskać? A, chyba zgadłem! Co to było? <laughs> Masz teraz taką zabawną minę. Wszystko przez tę głupią pianę. Nie chcę mieć tych okropnych wąsów. Trzeba obrócić tę bestię w drugą stronę. O, właśnie tak. Jak to dobrze, że ja dostałam czekoladową gaśnicę. Byłabym zawiedziona, gdybym musiała siedzieć z prawdziwą. A tak przynajmniej coś mogę zjeść. Suzy jest w lepszej sytuacji niż ja. Ona je pyszną czekoladę, a ja siedzę tu bez sensu. Gdzie sprawiedliwość? Nadszedł czas, aby przejść do najważniejszego. Zbiornika. Nie tak łatwo go ugryźć. Muszę coś wymyślić. Co robić? Myślę, że przyda mi się siekiera. A masz! Chcę czekoladę, dużo czekolady! Niesamowite! Teraz mam całą górę czekoladowych kawałków. Rzeczywiście. Szkoda, że ja nie miałem tyle szczęścia. Suzy nawet nie ma zamiaru mnie poczęstować. Ale myślę, że wiem, jak dać jej nauczkę. Nie, tylko nie piana, proszę! To nie piana, ale cała masa piany! A masz! A gdzie jestem? Zaraz go załatwię. No w końcu spróbowałem czekoladę. Nie jest ci wstyd, ty złodzieju? To była moja czekoladowa gaśnica, a ty ją po prostu ukradłeś i zjadłeś. <laughs> To niesprawiedliwe. Mam paczuszkę z czymś pysznym. A ja mam coś bardzo kwaśnego. Myślę, że to jest czekolada o smaku kwaśnych cukierków. Nie denerwuj się, może nie będzie tak źle. Mam nadzieję, jest tylko jeden sposób, aby się o tym przekonać. Pospiesz się. Mam nadzieję, że po zjedzeniu nie wykrzywi mi buzi.
Hmm. To jest całkiem fajne. To bardzo smaczna czekolada, jednak... Oj, aj! Patrząc na ciebie, musi być bardzo kwaśna. To straszne. Nic bardziej kwaśnego w życiu nie jadłam. Mam nadzieję, że papryczka mnie nie poparzy. Chociaż bardzo w to wątpię. To okropne. Dajcie mi tej wody szybko. Uff. Co ty zrobiłaś? Jak mam teraz zabić ostrość papryczki? Aaaa! Po wypiciu wody poczułam się o wiele lepiej. Skąd się wziął ten ogień? Sama powinnaś wiedzieć. Biedny Andy. Wypiłam jego wodę, ale jestem pewna, że jest silnym chłopakiem. Emma, dlaczego nie jesz? Czekałam na ciebie. Jakie to pyszne i takie kolorowe. Teraz mam na języku prawdziwe fajerwerki. Z tej posypki można robić balony, tak jak z gumy do żucia. To jest takie pyszne. Muszę wysypać całą zawartość torebki. Uwielbiam, gdy przysmaki są nie tylko smaczne, ale i zabawne. Chcesz zobaczyć, jakiego balona potrafię zrobić? O nie, jak głośno! Wow! To na pamiątkę mojej podróży na Księżyc! Monika, zobacz, jakie to piękne! A to wszystko dzięki mojej strzelającej posypce. Sprawdźmy, co fajnego nas czeka. O, to wcale nie jest fajne. To papryczki chili. Tak. Jedz pierwsza.
Oh! Oh no!
Dlaczego ja? Ty zaczynaj. Nie ty. Nie ty. Wystarczy. No jedz już. A dlaczego ja?
No!
Mam nadzieję, że nie są tak ostre, jak mi się wydaje. Mmm, to jest pyszne. Są czekoladowe. I wcale nie są ostre. Ale mam farta. Jeszcze jakiego? To naprawdę super, muszą być naprawdę smaczne. Jeszcze jak? Chcę zjeść każdą z nich i zrobię to tak szybko, jak to możliwe. Jestem zachwycona. Brawo! Nic smaczniejszego nie jadłam od dawna. Rewelacja.
Tak ci zazdroszczę. Masz szczęście. Dzięki.
Good.
Spójrz, co tam na ciebie czeka. Mm, niestety nie mam szczęścia. Wątpię, że moje papryczki też są czekoladowe. Raczej są prawdziwe. Ale nadzieja jest. Nie jest tak źle, jak myślałam.
Hmm.
Może wcale nie są ostre.
What?
Co? Jak to? Wcale nie są ostre? Co? To jest po prostu okropne. A ja mówiłam, że papryka jest ostra. Pomocy! Nie wytrzymam tego dłużej. Spokojnie, musisz to tylko czymś popić. Na przykład tabasco. Dawaj to szybko. Potrzebuję jakiegokolwiek płynu. Jakiegokolwiek? Nie sądzę, że polubisz tabasco. Co to jest? O nie! Wygląda na to, że jesteś gotowa do lotu na orbitę. Bądź ostrożna. Wow, naprawdę jestem w kosmosie. I chyba zaraz spadnę.
What?
Tylko nie na mnie! Nie na mnie, nie na mnie! Przepraszam, celowałam gdzie indziej. Nie ma sprawy, to moja wina.
Sorry.
Nie, ja chcę być pierwsza. I po co mi jeden pantofel? Co mam z nim zrobić? Może jest jadalny? Fuj, nie, nie da się tego zjeść. <laughs> Smaczne? To naturalna skóra. Zastanawiam się, co ja mam. Wow, mam o wiele więcej szczęścia niż ty. Mój but jest o wiele ładniejszy i smaczniejszy. No i co z tego? Nic, po prostu ja mogę go zjeść. Skoro jest taki dobry, mogę spróbować? No proszę. Daj chociaż cukierka. Nie. Albo obcas? Nie. A mogę polizać czekoladę? Proszę. Nie. Tak? To pożegnaj się ze swoim butem. Nie, za nic. On był taki pyszny. Trzeba było się podzielić. O, został nawet kawałek czekolady, super. Naprawdę niezły bucik ci się trafił. Dlaczego to zrobiłaś?
Ciekawe, co tym razem kryje się pod kloszami. Czy ty to widzisz? To są iPhony! I to nowe, ale fajnie. Zgadzam się. Od dawna chciałam mieć nowego iPhone'a, a teraz w końcu go mam. To dziwne. Dlaczego nie działa? Na moim palcu jest coś brązowego.
Ooh, what's this?
Co to jest? Mmm, to jest czekolada. Teraz ja otwieram pudełko. Też jestem ciekawa. Wow, wow! Dokładnie, wow! Od razu chcę się zrobić nowe selfie. Ja też chcę. Zepsujesz mi zdjęcie. Zepsuję? Zaraz zobaczymy, kto komu co zepsuje. Takiego klauna na pewno się wystraszysz. Bu! A kim ty jesteś? Tylko mnie nie zjedz! Ha, myślę, że to zadziałało. Dlaczego to zrobiłaś? Mój nowy iPhone się rozbił. Wszystko przez ciebie. Trzeba było się ze mną sfotografować. Wiesz co? Właśnie wpadłam na genialny pomysł. A może ja dam ci mojego iPhone'a, a ty mi dasz czekoladę? Co ty myślisz?
Okay.
No dobra, zgadzam się. Dobrze, że nie ma pojęcia, w jakim on jest stanie. Zobaczmy. Jaki on jest ten iPhone, co? Dlaczego on jest zepsuty? Nic nie wiem, jem czekoladę. Moją czekoladę! Oddaj mi ją.
What?
Prawie wszystko zjadłaś. Wstydź się. Może ten czekoladowy kabel pomoże mi przywrócić to wszystko na właściwe tory. Muszę go tylko podłączyć. Ciekawe, co się stanie. Ale fajnie, czekolada jest znowu cała. Ekstra. Mogę znowu zjeść iPhone'a. Magiczna ładowarka. Nie muszę się martwić o jego stan. Zawsze może wyrosnąć z niego nowy iPhone. Niesamowite.
A gdzie się podział kabel? Sprawdźmy. To jest właśnie chyba ta ładowarka. Jest równie czekoladowa jak sam iPhone. Czyli jest tak samo pyszna. Oj, prawie skończyłam mojego iPhone'a. Muszę go naładować. Dziwne.
Hmm.
Dlaczego nie odrasta? Nie podoba mi się to. Może coś jest nie tak z ładowarką? Ja nic nie wiem. Właśnie zjadłam twój przewód.
Hmm.
I ładowarkę. I to było pyszne. Zjadłaś, a ja zostałam bez magicznego iPhone'a. A mogłam go jeść w nieskończoność. Mam nadzieję, że jest tam coś fajnego. No to sprawdźmy. A, to przecież oczy! Dobra, cicho. Najpierw musimy sprawdzić, czyje one są. Nie mamy się czego bać. Są jadalne. Naprawdę? Super. Ja mam czekoladowe. Wow, jakie to fajne. Też bym chciała mieć tak dużo czekolady. Tak dużo czekolady jest tylko moja. Jestem zachwycona. Może ja też spróbuję. Nie, jedz swoje. Racja. Moje oko też jest smaczne. Uwielbiam żelkowe oczy. Ale czekoladowe też bym chciała. Chyba nawet wiem, jak je zdobyć. Jest na to jeden sposób. I po wszystkim. Teraz cała czekolada jest moja. Miała rację. Jest pyszna. Jess. Cześć, to znowu ja. Czy jest coś, co chciałabyś mi powiedzieć? Mam do ciebie kilka pytań. Dlaczego jesz moją czekoladę? Naprawdę świetnie się spisałam. Pozbyłam się Jess i odzyskałam czekoladę. Dobra robota. To było niesamowite. Na pewno każdy lubi patrzeć, jak czekoladowe jedzenie konkuruje z prawdziwym jedzeniem. To zawsze jest bardzo zabawne. Więcej fajnych wyzwań już wkrótce, tylko na multi do fun.